Cześć bliźnięta, pierwsza połowa lutego dla Was. Zobaczmy, co w tym miesiącu może Wam się przydarzyć, co może Was spotkać i jak się na to przygotować. Pamiętajcie jednak, że jest to czytanie ogólne i nie przywiązujcie się do tego aż nadto. Jeśli potrzebujecie prywatnego spotkania, zapraszam do mnie na maila. Pierwsza połowa lutego dla bliźniąt. Rycerz buław. No, jakieś takie zaproszenie do zabawy, może jakieś romanse. A wy dwójce kielichów. No to bardzo romansowo. Bardzo romansowo, zauroczenie kimś albo fascynacja, jakieś spotkania, randki dla wielu bliźniąt się szykują. Podróże, podróże, wyjazdy, żeby się z kimś spotkać, jakieś tutaj związki na odległość mogą się dziać. Jakieś też przygody, wiecie, krótkotrwałe. Może ktoś, kto nie za bardzo chce się angażować, do Was się uśmiechnąć. Może wrócić ktoś, kto, z kim już macie jakąś relację, ale wiecie, że ta osoba stroni od, od takiego zaangażowania i wejścia w bardziej taką może stabilną, monogamiczną relację. Na pewno możecie tutaj być zafascynowani jakąś osobą w tym czasie, bardzo skupieni na, na uczuciach, na miłości i tak dalej. Mhm. Możecie się też z kimś nowym zapoznać. To może być przyjaciel, to może być ktoś, kto będzie na jakiś czas w waszym życiu, ale będzie bardzo istotny. Nie musi być na, na, wie-, na wieczność całą, bo rycerz buław raczej jest taki zmienny, ale, ale może być istotny w waszym życiu. Pomaga wam osiem denarów. No więc te karty zachęcają was do wejścia w jakąś kolaborację z tym rycerzem buław. To może być baran, strzelec, lew, osoba z trygonu ognistego. Byście weszli we współpracę z tą osobą. To jest zachęta do tego, żeby pracować nad związkiem, nad e, też zaangażowaniem jakimś, budowaniem długotrwałej, stabilnej relacji. Praca nad zaufaniem, praca nad mm, takim dotarciem się, bo jeżeli to jest relacja zawodowa, to też możecie mieć plany, duże plany, możecie wiele osiągnąć, ale rozproszenie uwagi może być problemem. Dlatego potrzebne jest skupienie, potrzebne jest dogadanie się tak, żeby jak najwięcej osiągnąć. Praca nad związkiem, praca nad relacją, praca nad przyjaźnią, znajomością i tak dalej. Co Wam przeszkadza w tym czasie?
Trzy buławy. No i mam wrażenie, że tutaj jest za dużo planów na przyszłość, za dużo jakiegoś takiego bujania w obłokach, ale za mało konkretu. Może być również tak, że wchodzicie w relacje, szczególnie do osób, które mają ze sobą już kilka takich e, e, nieudanych e, relacji, a szczególnie jeżeli one były krótkotrwałe, czyli nie, że tam mam ze sobą dwudziestoletnie małżeństwo, tylko kilka tam różnych takich e, związków, które w podobny sposób się zaczynały i w podobny sposób się kończyły. Możecie teraz wchodzić w relację dokładnie taką samą i jeśli nie, nie zejdziecie na ziemię i nie spojrzycie, co tu się dzieje, bo możecie w, jakby w soczewce takiej zobaczyć mechanizm, który sprawia, że w takie, a nie inne relacje wchodzicie. Ale jeżeli zaczniecie tutaj bujać w obłokach, już planować przyszłość, albo gdzie wy to nie pojedziecie, czego nie zrobicie, czego razem nie osiągniecie, to możecie przegapić te drobne em, decyzje, które składają się na to, że potem dana relacja się rozlatuje, że pojawia się konflikt we współpracy. Tutaj jest ktoś, kto wam da mm, informację, taką informację zwrotną, powie tutaj coś nie tak, tutaj to nie działa. Yy, może być tak, że macie teraz taką świadomość, by zobaczyć czerwone flagi z tej drugiej strony, no nie? Chociaż wiecie, z tymi czerwonymi flagami to jest tak, że trzeba widzieć jedną i drugą stronę. To nie jest tak, że tylko są czerwone flagi zachowania drugiej strony. Jest też ta przepaska na naszych oczach, że my tego nie widzimy. Więc to są zawsze dwie strony. No i teraz możecie to zobaczyć. O ile będziecie tu i teraz, a nie w przyszłości. Myślenie o przyszłości, snucie jakichś planów, jakieś takie wizje, one tutaj do końca nie pomagają. Zwróćcie też uwagę na to, czy nie projektujecie na kogoś swoich różnych tam deficytów albo nie projektujecie swoich niespełnionych ambicji na kogoś. I odwrotnie, czy ktoś na was czegoś nie przerzuca, nie projektuje, a wy, wy to łykacie jak pelikan i mówicie, no tak, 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 to moja wina, to ja, to ja. Yy, trzeba rozdzielić i zobaczyć, co jest moje, a co jest tej drugiej osoby. Co ona robi, a co ja robię.
To jest tutaj bardzo ważne. Też podział obowiązków jest bardzo ważny, żeby to nie była jakaś taka mm, niezbyt yy, konkretna wizja, do czego my dążymy, tylko raczej konkretny plan. Dążymy do tego, ale ja robię to, a ty robisz to. I każdy jest odpowiedzialny za swoją część. Wyzwanie tego miesiąca. No, dwie buławy. To faktycznie jest tym planem. Odpowiedź, cztery kielichy. <laughs> Jak wy się zastanowicie, znaczy inaczej. Inaczej, jakby to powiedzieć? Mm, dajcie mi chwilę. To wygląda jak jakaś, jak zgodzenie się na sytuację bez wcześniejszego przemyślenia. Na przykład, o, zamieszkajmy razem. To coś dzieje się za szybko. To coś... E, może być też tak, że wchodzicie w jakąś sytuację, nie wiem, w jakiś projekt, nie wiem, przyjmujecie zaproszenie i tak dalej. Ale gdybyście chwilę z tym posiedzieli, to doszlibyście do wniosku, że wy tego nie chcecie. Że nie macie ochoty. Albo że nie macie na to pomysłu. To wygląda jakby tak, jakby coś was wciągało, trochę tak pochwycało, że wy nie macie nad tym kontroli. Nie wy podejmujecie tę decyzję, mimo że to was dotyczy. I właśnie dlatego, że nie ma tego przystanku, by się zastanowić, to jak, to kto za co jest odpowiedzialny, to jak to będzie, na jakich zasadach to działa. Tylko to po prostu jest pomysł, działanie, a potem będziemy się martwić. Mm-mm. Nie, nie róbcie tego. I, i zaraz zobaczymy dla, dlaczego, bo ja to czuję tak naprawdę dosyć intensywnie, że to jest mocne nie, mocne nie rób tego. Dlaczego? Dlaczego tego tak nie robić? Bo w końcu ktoś będzie chciał upomnieć się o władzę i kontrolę w tej sytuacji. W końcu ktoś straci poczucie kontroli. W końcu ktoś będzie czuł, że jego granice są naruszone, bo nie było wcześniej ustalonych zasad. Bo będzie płacz. <laughs> Przypomniało mi się, jak się, nie wiem, nie wiem, bawiłam, bawiliśmy będąc dziećmi w domu i, i jak mój ojciec mówił, zaraz będzie płacz. Jak taka wróżka, zaraz będzie płacz. <laughs> No i był zazwyczaj. I tutaj też. Ktoś będzie tutaj płakał, ktoś będzie wkurzony, ktoś uzna, że e, za, za, za dużo robił, a ktoś za mało robił, a że większe uznanie jemu się należy, a temu się nic nie należy, że to jest mój departament i się tutaj mi nie wpierdzielaj. E, Albo że to w ogóle nie są moje sprawy, więc martw się o to, to nie jest moje, to twoje, no nie? Nie było to ustalone na samym początku. Każdy miał swoją wizję i potem jest lipa. Więc proszę nie wchodzić w takie rzeczy.
Wasza największa siła? Sześć buław. No i właśnie o to chodzi, że ta sytuacja może zakończyć się sukcesem. Ym, to może być właśnie ten, ten związek, to może być sukces danego projektu i tak dalej. Tyle, że aby to osiągnąć, no trzeba trochę pochodzić na tych szczudłach, tak jak tutaj widzimy na tej ilustracji. Musi być dyskomfort na tym samym początku. Musimy pogadać o tym, co jest dla nas trudne. Musimy się potargować na przykład ym, o, o wypłatę, jeżeli staracie się o pracę. Musimy y, pogadać, jak to będzie, kto sprząta y, <laughs> w jakie dni, nie wiem, ze współlokatorami albo z, z partnerem swoim. Na jakich zasadach my jedziemy, nie wiem, do tych teściów. <laughs> Bo to, wiecie, nie musi trwać mm, bite tam, nie wiem, dwa tygodnie. To może być jedna taka sytuacja w przeciągu tego czasu, ale ona jest tutaj niezwykle istotna. I ona będzie miała reperkusje na inne sytuacje, będzie miała swój wpływ. Więc najpierw trzeba zrobić to, co niewygodne, a nie, że potem będziemy o tym, o tym myśleć i potem będziemy się martwić. Co, moi drodzy, w miłości u was? Dwie karty chciały wyjść, no dobra. Miłość i koło... Yy, <laughs> miłość. Moc. <laughs> No, no to jest miłość, no. Moc i koło fortuny. I myślę, że jak najbardziej tutaj jesteście, no niestety, niestety, zapraszani do tego, żeby troszeczkę na nowo napisać tę historię, żeby na innych zasadach ten związek funkcjonował, żeby to coś wyglądało inaczej, by spotkać się z różnymi tam swoimi napięciami, bo ja się boję mówić o tym, bo ja tego nie lubię, bo ja nie lubię być na przykład w pozycji jakiejś zależności od kogoś, albo nie lubię mieć na sobie dużej odpowiedzialności za drugą osobę. No trzeba o tym podyskutować i zobaczyć, e, spojrzeć na to wszystko inaczej. E, te karty zachęcają, by podwyższyć poprzeczkę, by postarać się być lepszym dla siebie, dla partnera, e, pomyśleć, co my możemy zmienić w tej w relacji, żeby było lepiej, e, żebyśmy byli szczęśliwsi, szczęśliwsi. Możecie pomyśleć o tym, żeby zrobić coś nowego, żeby gdzieś wyjechać. Te karty pokazują, że możecie poznać osobę z trygonu ognistego, bardzo ważną dla Was, byk, lew, strzelec. Yy, możecie... Byk, jaki byk? Co ja mówię? Baran, lew, strzelec. No ale może byka też poznacie. No nie wiem, nie, nie widzę go tutaj za bardzo. Ym...
Możecie poznać w podróży, jeżeli zdecydujecie się na jakiś wyjazd. Możecie. A również dla kogoś tutaj muszę powiedzieć, by się tam hamował, jeżeli gdzieś wyjeżdża w jakieś delegacje i inne tego typu historie, żeby się hamować. Albo jeżeli jedziecie w miejsce, gdzie jest ta osoba, to też, żeby może się pohamować, nie zadzwonić albo nie odebrać telefonu od danej osoby, jeżeli wiecie, że to wam nie służy. Co w pracy i w pieniądzach? Tutaj mamy pazia buław i jesteście zaproszeni do tego, żeby wykazać się jakąś tam zuchwałością, ale też um, tak odciążyć. Możecie pogadać o trudnych sprawach, bo się ciężko gada o pieniądzach, bo się ciężko gada o wydatkach, bo ciężko gada się o awansach i tak dalej, ale żeby albo o tym, mm, o podziale obowiązków, albo o podziale majątku, innych takich rzeczach, ale żeby postarać się zrobić to na luzie. Tak odciążyć te trudne tematy, pogadać na te trudne tematy e, najpierw, a potem mieć już z głowy. Pieniądze na dzieci. To jakaś sprawa do, do pozałatwiania z tym. Pieniądze na dzieci, dla dzieci, kieszonkowe, em, nie wiem, kupowanie prezentów albo, albo wyliczanie każdego grosza. Coś tutaj, pieniądze i dzieci. I w życiu osobistym dla bliźniąt jest arcykapłanka. Możecie mieć olśnienia, możecie zobaczyć jakąś prawdę o sobie, o sytuacji. E, może was to bardzo tak intensywnie uderzyć. No i pytanie, czy wy przed tym uciekniecie, czy nie? No myślę, że może być różnie, bo pod spodem mamy dziesięć mieczy, królową mieczy, asa mieczy, ale pod spodem jest jeszcze piątka buław, jest paź kielichów, czyli takie, tutaj jest taka niedojrzałość emocjonalna pokazana, bardzo duża taka wrażliwość na przykład na krytykę, albo strach przed um, rozmową na trudne tematy, żeby się nie kłócić, żeby uniknąć konfliktu. Różne tam historie, albo kompleksy, albo jakiś wstyd. I no trzeba jakby to przepracować, pogadać o tym, o tym, co tutaj jest trudne. Bo w końcu to i tak na was spadnie. I nie jeden miecz, a dziesięć, bo tego się uzbiera. No i tak to działa. Wszystkiego dobrego życzę wam na ten czas. Odwagi, odwagi i się tak nie stresować, się nie martwić tutaj czymś. Normalnie pogadać się, będziecie mogli dogadać na pewno. Także bez stresu. Wszystkiego dobrego, buziaczki, dobrego miesiąca. Do usłyszenia w kolejnych filmach.